Dzień dobry, mamy środę, trzydziesty dzień października. To jest P B Brief, poranny podcast Pulsu Biznesu, a w nim? Które spółki zyskają na potencjalnym zwycięstwie Trumpa? Kluczowe raporty giełdowe i dane, jakie poznamy w trakcie i po dzisiejszej sesji. Co planują polskie banki po przejściu strachu o frankowe tsunami? Ale zaczniemy od tego, czym żyć będą dziś media w Polsce i na świecie. Marcin Dobrowolski, zapraszam. To jest podcast P B Brief, prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Wyścig o Biały Dom wkracza w decydującą fazę, co oznacza, że przyspieszają kampanie wyborcze zarówno kandydata Partii Republikańskiej na prezydenta Donalda Trumpa, jak i kandydatki Partii Demokratycznej Kamali Harris. I chociaż faktyczny zwycięzca wyborów nie ma bezpośredniego wpływu na giełdę, to polityka tej osoby może sprzyjać lub przeszkadzać określonym sektorom i branżom. Przykładem może być zwrot Trumpa w sprawie kryptowalut. Podczas swojej poprzedniej kampanii dał do zrozumienia, że nie jest fanem tego rodzaju instrumentów finansowych. Jednak w sierpniu tego roku Trump wyjawił na portalu X, że ma plan mający na celu zapewnienie, iż Stany Zjednoczone będą kryptowalutową stolicą planety. Tak się wyraził. Capital of the world. Wtedy w sierpniu wybiło to bitcoina o niemal dziesięć tysięcy dolarów do prawie sześćdziesięciu pięciu tysięcy. Które spółki mogą zyskać na zwycięstwie byłego prezydenta, analizuje Ignacy Morawski z zespołem dziś w Pulsie Biznesu. O czym jeszcze mogą przeczytać Państwo dziś w naszej gazecie? O rewolucyjnych zmianach, jakie w handlu chce wprowadzić Ryszard Petru, dążący do uwolnienia dwóch niedziel w miesiącu spod obowiązującego obecnie zakazu. Jak kształtuje się poparcie dla takich zmian, pisze Marcel Zatoński. W naszej gazecie również o pomysłach na obniżenie oprocentowania depozytów rezerwy obowiązkowej, jaką banki komercyjne powierzają bankowi centralnemu. Ta rezerwa jest oprocentowana dość wysoko, bowiem na poziomie stopy referencyjnej, czyli obecnie pięć i siedemdziesiąt pięć setnych procent. Pojawiają się głosy, aby ją zmniejszyć, a o szczegółach w artykule Marka Chądzyńskiego. A co dziś dzieje się na rynkach? Czas spojrzeć na rynki, nie tylko polskie, także na te, które wpływać będą na notowania spółek obecnych na polskim parkiecie na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Ze mną jest Kamil Zatoński, szef działu Inwestor. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedz proszę, co dziś dziać się będzie na rynkach.
Dziś sporo danych makroekonomicznych. Na pierwszy plan wysuwają się te, które napłyną ze Stanów Zjednoczonych o W godzinie trzynastej trzydzieści będą to dane, wstępny odczyt danych o P K B w trzecim kwartale, a także wskaźnik P C E, zwany też deflatorem P C E.
To jest ten wskaźnik, na który spogląda Fed, czyli Komitet Otwartego Rynku Fedu i na jego podstawie, znaczy on ma wpływ na decyzje dotyczące stóp procentowych.
Tak, dokładnie. Jest to wskaźnik określony jako ulubiony przez Fed i najlepsza kombinacja dla inwestorów będzie taka, że dane o P K B będą trochę lepsze od oczekiwań, które wynoszą trzy procent kwartał do kwartału i trochę niższy wskaźnik P C E, bo to będzie znaczyło, że wszystko idzie zgodnie z planem, jaki Fed nakreślił dla amerykańskiej gospodarki.
Czekamy także na raporty, które publikować będą jakie spółki?
Dla polskich inwestorów, zwłaszcza drobnych inwestorów, najważniejsze będą wstępne dane przedstawione przez X T B. One zostaną opublikowane tuż po zamknięciu sesji w Warszawie i one pokażą, jak brokerowi wiodło się w trzecim kwartale. Oczekiwania analityków są wysokie, spodziewają się kilkudziesięcioprocentowego wzrostu zysku netto.
To jest niesamowite, bo w przypadku X T B słyszymy już od wielu tygodni w zasadzie, w, także pisaliśmy o tym na łamach Pulsu Biznesu, czytaliśmy, mogliśmy o tym przeczytać, że te oczekiwania no w zasadzie rosną, cały czas są podgrzewane.
Tak, bo rośnie liczba klientów X T B, czyli to, co zasila, e, zasila portfel spółki, zasila rachunek zysków i strat spółki. E, Także oczekiwania są wysokie, a pewnie w kolejnym kwartale będą jeszcze wyższe ze względu na to, że pod koniec września ruszyła kampania marketingowa z udziałem Zlatana Ibrahimowicza. No i cóż, o wszystkich tych oczekiwaniach można by przeczytać w dzisiejszym wydaniu Pulsu Biznesu.
O oczekiwaniach, a efekty będziemy widzieć również w jutrzejszym noto-, w jutrzejszych notowaniach X T B. Ja z kolei złośliwie będę czekał na szklany sufit. Ciekaw jestem, do jakiej, do jakiego poziomu dojdą, jeżeli chodzi o liczbę klientów, jaki ten poziom mógłby być, gdzie mógłby być po, po, gdzie mogłaby być zawieszona ta poprzeczka.
Ja myślę, że ten, tę poprzeczkę zawiesi w końcu regulator, ale to już temat na inną rozmowę.
Nie tylko X T B dziś będzie publikować dane, będziemy patrzeć też dużo dalej na zachód, choć te dane, które usłyszymy na zachodzie, wpłyną na to, co się dzieje na polskiej giełdzie.
Tak, dane będą pochodzić z Portugalii, napłyną z Portugalii, ale dotyczą w zasadzie polskiego rynku, bo chodzi o publikację raportu przez Jeronimo Martins, czyli właściciela sieci Biedronka. No i tutaj najważniejsze będzie to, jakie będą marże Biedronki, jakie będzie, jaka będzie sprzedaż, dynamika sprzedaży porównywalnej. Wiadomo, jesteśmy w trakcie wojny cenowej z Lidlem, nie tylko z Lidlem, także, także też to na pewno będzie pilnie śledzone.
Na jakie spółki może mogą wpłynąć te wyniki?
Tak jak w poprzednich kwartałach, wpływ będzie widoczny z pewnością w notowaniach Dino Polska i w mniejszym zakresie Eurocashu i Żabki.
Przypomnę tylko, że po wynikach drugiego kwartału, które były w wynikach Biedronki za drugi kwartał, kurs tej spółki spadł o dwadzieścia procent, następnego dnia kurs Dino spadł o ponad dziewięć procent.
Co mówił Kamil Zatoński, szef działu Inwestor, który obserwuje dla Państwa rynek giełdowy w Polsce. Jak słyszeliście, nie tylko w Polsce. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych. P K O Bank Polski opublikował swoją nową strategię, strategię na najbliższe lata, ale pierwsze informacje o tym, co ta strategia może zawierać, mogli Państwo przeczytać w Pulsie Biznesu. Autor tego tekstu, dziennikarz od lat zajmujący się rynkiem bankowym, Eugeniusz Twaróg jest ze mną. Eugeniuszu, powiedz proszę, co zmieniło się w ostatnich latach na polskim rynku bankowym i jakie miejsce te banki, które przetrwały, chcą zajmować na tym rynku? Jakie mają plany na siebie?
Banki są w lepszej sytuacji niż były, powiedzmy sobie, osiem sześć lat temu. Końcówka poprzedniej dekady to jest okres bardzo niskich stóp procentowych. Z jednej strony, czyli strona przychodowa banków była coraz skromniejsza, a z drugiej strony poprzedni rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, wprowadził podatek bankowy, który dodatkowo jeszcze ten sektor dociążył, a który, jeśli chodzi o zobowiązania podatkowe, i tak płaci naprawdę wysoką daninę. Więc to był taki okres stagnacji. Sektor bankowy, który wcześniej był mocno innowacyjny, wprowadzał coraz to nowe, fajne, ciekawe rozwiązania dla klientów, mocno wyhamował, no bo jakby zabrakło pieniędzy na, na finansowanie tych projektów.
P K O B P chce i pozostanie prawdopodobnie, jeżeli zrealizuje te wszystkie cele, które zapisano w strategii, miejsce, pozycję numer jeden w, w polskiej bankowości, a inne banki w tym tygodniu Millennium między innymi strategię ogłosił. A co w niej można było przeczytać?
No właśnie, za chwilę o strategii, ale to jest dobry przykład tego, co stało się z bankami, czyli najpierw były te niskie stopy, potem COVID i potężny problem frankowy, który Millennium Bank akurat mógł zatopić, bo to był bank o ograniczonych możliwościach kapitałowych, a z naprawdę z dużym kłopotem frankowym na głowie. Duży szacunek dla zarządu banku, który jako pierwszy ruszył z ugodami do, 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 do klientów. Sporą grupę klientów frankowych udało się namówić na przewalutowanie po niezłych stawkach jak na tamten, jak na tamten czas. I bank ogłasza strategię, która pokazuje, że jest, żyje i ma zamiar zacząć się rozwijać. Strategia może nie jest jakoś specjalnie innowacyjna, ale ten bank też jest taki. To znaczy, to jest bardzo nowoczesny bank, super w ogóle obsługą klienta, ze świetnym U X-em, ale to jest systematycznie, stabilnie rozwijający się bank i w tej nowej, nowej strategii nie zakłada jakichś gigantycznych, nie wiem, liczb klientów pozyskanych i tak dalej. Jedyne, co tak naprawdę jest ciekawe dla mnie, to jest to, że bank zapowiada, że mocniej wejdzie w segment korporacyjny, zacznie finansować klientów, co oznacza, że ma kapitał, bo kredyty dla dużych firm to są kapitałochłonne, że ma kapitał, żeby w ten segment wejść. To jest jeden segment, który chce rozwijać, a drugi segment to jest segment klienta zamożnego. To taka nowa rzecz.
Tak, swoją drogą to dla młodszych naszych nieco słuchaczy informacja, ciekawostka taka, że to jest Bank Millennium, to jest bank z rodowodem portugalskim, choć w Polsce z rodowodem w Big Banku Gdańskim, który przejął markę po polskim, po polskim banku. Znaczy najpierw tę markę wprowadzono w Polsce, potem została prze, przełożona na bank portugalski.
To jest bank w ogóle, którego rodowód sięga małego pokoiku w Ministerstwie Finansów jeszcze w czasach P R L-u w osiemdziesiątym dziewiątym roku. I faktycznie jest to przykład, no, czyli jeden z najstarszych banków w, w Polsce. Bank, który prowadził nową, nową markę i ta marka została przyjęta przez spółkę matkę w Portugalii, czyli to jest bank Millennium B C P.
Chyba taka i chyba jedyna taka też, jeden taki przypadek, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o tę polską, polską bankowość, takiego przejęcia marki. No to powiedzmy też o najstarszym banku w Polsce, czyli banku handlowym, który, w którym również dużo się będzie zmieniało.
Zmiany idą trochę w innym kierunku, czyli nie w kierunku rozwoju, a w kierunku raczej zawężenia, zawężenia działalności. Bank od kilku lat próbuje sprzedać swoją część detaliczną, co jest efektem takiej globalnej strategii Citibanku wychodzenia ze wszystkich rynków segmentu detalicznego. Zostanie tylko ta część korporacyjna do obsługi tak naprawdę największych korporacji amerykańskich, które mogą korzystać z tych możliwości, jakie Citibank na całym świecie oferuje, czyli tych rozmaitych międzynarodowych desków, wymian walutowych i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to bank, który raczej się będzie kurczyć niż rozwijać. Ale za to są inne banki, które spodziewam się, że wkrótce ogłoszą strategię rozwoju, to na pewno P K O S A, gdzie jest nowy prezes Cezary Stypułkowski. W swoim czternasto- czy dwunastostronicowym liście do, do pracowników opisał jakby swoje spostrzeżenia, jak, jak widzi bank, współpracę z Alior Bankiem i w ogóle cały sektor i myślę, że tutaj się będzie działo, bo jest to bardzo ambitny menedżer.
Niesamowite, bo to jest człowiek, którego jeszcze kilka lat temu wielu z, wysyłało już na emeryturę. Myśleli, że kiedy odejdzie z mBanku, to odejdzie w ogóle z, z bankowości, a on nie. Po trzydziestu latach ponad działalności w polskiej bankowości e, jeszcze dalej będzie prowadził P K O S A.
A to jest w ogóle ciekawa ta dyskusja o, o ageizmie, bo przecież to jest menedżer <laughs> raptem sześćdziesięcioparoletni. W, na świecie jest co najmniej kilku wysokiej klasy menedżerów w bankach, którzy mają, są w tym wieku i nikt ich nie, nie odsyła na, na emeryturę.
No tak, trochę Jacka Welcha jeszcze trzydzieści lat przed Cezarym Stypułkowskim polskiej bankowości.
To prawda. Ale jeszcze jeśli mowa o tych strategiach banków, to były bank prezesa Stypułkowskiego, czyli mBank, też spodziewam się, że ogłosi strategię pod nowym prezesem Cezarym Kocikiem. B N P Paribas też kończy swoją strategię ogłoszoną w, właściwie w, chyba w tydzień po wybuchu wojny na Ukrainie, więc y, będzie jakoś wkrótce pewnie y, update, update'ować.
A zbierając to w całość, jakie masz przewidywania względem tego, jaki może być polski rynek bankowy powiedzmy za rok czy dwa? Czy są jakieś elementy, które będą go wyróżniały? Czy to wciąż będzie turboinnowacyjny, nowoczesny system bankowy? Czy będzie na nim wiele? Tak, tak wiele jak obecnie banków? Jak to widzisz?
Wiesz co, myślę, że struktura się niespecjalnie zmieni, ale z punktu widzenia klienta spodziewam się zmian. Myślę, że będzie duża konkurencja. Będzie duża konkurencja w segmencie firm, bo tu jest, tu jest, to jest rynek dochodowy, tu są prowizje, które można na, od, od firm pobierać, tu można duże wolumeny kredytowe robić, więc spodziewam się tutaj dużej konkurencji, spodziewam się konkurencji w segmencie klientów tych bardziej zamożnych. Myślę, że powoli wracamy, powoli dojrzewamy do stworzenia segmentu rynku, segmentu klienta private'owego. I myślę też, że tacy zwykli klienci na tym skorzystają, bo P K O B P chce pozyskać prawie cztery miliony klientów, czyli będzie musiały wyrwać innym bankom, bo w Polsce już właściwie każdy, kto chce, to ma konto, więc nie ma możliwości za bardzo pozyskiwania nowych, nie licząc coraz skromniejszej nowej generacji młodych klientów, którzy kończą szkoły, więc będzie konkurencja o, o klientów między bankami.
Eugeniusz Twaróg, dziennikarz Pulsu Biznesu, od lat zajmujący się sektorem bankowym w Polsce, był naszym gościem. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
To ja dziękuję.
To był P B Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast małpa p b kropka p l.